Dzień dobry wam wszystkim. Czuję się bardzo błogosławiony, że mogę tutaj dzisiaj stanąć i usłużyć Bożym Słowem.
I'm privileged to stand here to share the Word of God.
Módlcie się za mnie, żeby, żebym był narzędziem w rękach Pana.
Pray that I will be an instrument in God's hand.
Dzisiaj przeniesiemy się do szóstego oraz siódmego rozdziału Dziejów Apostolskich, do historii świętego Szczepana,
Today, we're going to talk about six and seven, six and seven chapter of Acts, the story of Stephen, the first
pierwszego męczennika, pierwszego starszego wśród diakonów.
the deacon.
Mały kontekst. Właśnie w piątym rozdziale Jan i Piotr stanęli przed Radą Najwyższą, przed Sanhedrynem, gdzie bronili Ewangelii, ale przewodniczący stwierdzili, że no, są naśladowcami kolejnych Mesjaszy, którzy mieli poprowadzić Izrael ku wolności, więc, ale ich uczniowie po ich śmierci się rozproszyli, więc dostali tylko karę chłosty.
A little bit of context. Piotr and John stand before the Sanhedrin, and and they said that um, her disciples were um, spread around because of persecution,
I na samym rozdziale wybrani zostali diakoni, bowiem heleniści przeciwko Żydom szemrali, jak jest napisane na początku szóstego rozdziału, że zaniedbywano ich wdowy przy codziennym usługiwaniu.
and um, we read in first chapter six that um, not were being neglected, and that's why they had to pay deacons.
Wybrano więc siedmiu mężów. Szczepana,
Um,
męża pełnego wiary i Ducha Świętego, jak czytamy, i Filipa, i Prochora, i Nikanora, i Tymona, i Parmena, i Mikołaja, prozelitę z Antiochii.
and we read that Stephen was a man filled with the Holy Spirit.
Szczepan był prawdopodobnie właśnie greckim Żydem.
Stephen, Stephen was probably a Greek Jew
Grec, Grekiem był, bowiem imię Stefanos po grecku oznacza koronę.
because his name means crown in Greek.
<clears throat> I potem czytamy, że Szczepan pełen łaski i mocy czynił cuda i znaki wielkie wśród ludu.
We read, we read that he did uh, many things because of God's power in him, because of God's grace.
To nie było z, z jego mocy, z jego siły, jego własnych starań, lecz z łaski Bożej. Niektórzy zaś z synagogi zwanej Libertyńską oraz synagog Cyrenejczyków i Aleksandryjczyków, a również Cylicji i Azji wystąpili, rozprawiając ze Szczepanem.
Uh, some people from this synagogue Alexandria and other people, and they um, were against Stephen because he had his word power.
Lecz nie mogli sprostać mądrości i duchowi, z którego natchnienia przemawia. Stanął więc przed Sanhedrynem.
And so he stand against Stephen.
A Szczepan, zamiast bronić samego siebie, żeby przynieść sobie chwałę, po prostu opowiedział plan zbawienia, pokazując, że Pan Jezus nie jest kolejnym Mesjaszem, fałszywym Mesjaszem, lecz że właśnie cały Pięcioksiąg i prorocy wskazują na Niego, że On jest Mesjaszem.
Uh, he stand, and instead of um, defending himself, he shared the gospel, <clears throat> showing that Jesus was not the next false Messiah, but that the five books of Moses and all the prophets were pointing to Jesus.
Zaczął od Abrahama, powołania i obietnicy.
They started from the from the life of Abraham.
Obietnica ziemi i potomstwa. Ale jak czytamy w mowie Szczepana, nie dał mu jednak w posiadanie ani piędzi tej ziemi.
But according
Obiecał tylko, że dają w posiadanie jemu, a po nim jego potomstwu, chociaż nie miał jeszcze wtedy syna.
and talked about um, Abraham and how God had promised to Abraham.
Powiedział Bóg tak: potomkowie twoi będą wygnańcami na obczyźnie i przez czterysta lat ujarzmią ich jako niewolników i będą ich krzywdzić.
And then then he talked about the promise that God had made to Abraham that they would be slaves in Egypt for four hundred years, but that they would return to serve in Canaan.
Lecz naród, którego będą niewolnikami, ja sam sądzić będę, mówi Pan. Potem wyjdą i będą mi służyli na tym miejscu. I Pan Bóg dał znak obrzezania, jako znak przymierza.
And then he also talked about circumcision.
Potem urodził się Jakub oraz dwunastu patriarchów.
And then Jacob was born out of, and then he had
Ale Józef został odrzucony przez patriarchów i został sprzedany do Egiptu, jak czytamy w dziewiątym wersecie siódmego rozdziału.
he had twelve sons, and his son Joseph was rejected, and he was sold to Egypt, as we read in chapter seven, verse nine.
Przez zazdrość, ale Bóg był z nim i uwolnił go od wszystkich ucisków i dał łaskę i mądrość w oczach faraona, króla Egiptu.
Um, because of jealousy, but God gave Joseph grace in the eyes of Pharaoh.
A ten ustanowił go przełożonym nad Egiptem i nad całym swym domem. Nastał wtedy głód w całym Egipcie i Kananie i wielka bieda, i ojcowie nasi nie mieli co jeść.
And there was a great famine in the land.
Józef, będąc wywyższony przez Boga mimo pierwotnego odrzucenia, stał się cieniem Chrystusa.
And Joseph being exalted by God, even though first he was rejected, he became a type of Christ.
Następnie czytamy o Mojżeszu, o jego cudownym ocaleniu, które stało się cieniem przyszłej rzezi niewiniątek dokonanej przez Heroda.
And later we see Moses and how he was uh, a great deliverer.
Ale on został uratowany. Uratował,
He rescued,
uratował Żyda przed śmiercią, zabijając Egipcjanina, dokonał mężobójstwa.
he, re, he rescued,
Ale następnego dnia właśnie przez to Żydzi szemrali między sobą przeciwko niemu.
um, and he committed murder to try to save the Jews. But the people were,
Czytamy, kto cię ustanowił przełożonym i sędzią nad nami?
were gossiping against him and said, "Who made you a judge above us?"
Dlatego Mojżesz uciekł.
And so, uh, so Moses had to run away.
Następnie Szczepan mówi o gorejącym krzewie. Bóg objawił się przed Mojżeszem poza świątynią, na ziemi świętej.
And then God showed himself to Moses
Tego właśnie Mojżesza, którego zaparli się mówiąc, czytamy w wersecie trzydziestym piątym.
in the land, the Holy Land. In verse thirty-five, we read,
Ktoś ciebie ustanowił panem i sędzią.
"Who made you a ruler and a judge?"
Tego właśnie Bóg wysłał jego wodza i wybawcę pod opieką anioła, który się mu ukazał w krzaku.
This man God sent as a ruler and redeemer by the hand of the angel who appeared to him in the bush.
On wyprowadził ich, czyniąc znaki i cuda w ziemi egipskiej, nad Morzem Czerwonym i na pustyni przez lat czterdzieści.
This man led them out, performing wonders and signs in Egypt and at the Red Sea and in the wilderness for forty years.
Ten właśnie Mojżesz powiedział do potomków Izraela: proroka jak ja wzbudzi wam Bóg spośród braci waszych.
And a prophet like me from your brothers, God will raise up for you.
Ale Izraelici znowu nie byli posłuszni, mimo że widzieli cuda, jakich dokonał Mojżesz.
They had seen the great uh, miracles Moses had done.
Widział um, katastrofy egipskie.
They saw the disaster that happened in Jesus.
Widzieli, jak przeszli przez Morze Czerwone suchą stopą.
They saw how they went through the Red Sea.
A gdy tylko Mojżesz zniknął na chwilę, powiedzieli Aaronowi: zrób nam bogów.
And then, just for a little bit, Moses was up on Mount Sinai and then started making gods for themselves.
Jak czytamy w wersecie czterdziestym. Następnie w wersach od czterdziestego czwartego do pięćdziesiątego czytamy o Dawidzie, że znalazł łaskę przed Panem i prosił, aby mógł wznieść przybytek dla Boga Jakuba.
And then we read about David, that he found grace before God
Ale dopiero Salomon wybudował mu dom.
and
Najwyższy jednak nie mieszka w dziełach rąk ludzkich.
then Solomon built it for him.
I tutaj cytuję proroka, Księgę Proroków.
And here
Niebo jest moją stolicą, a ziemia podnóżkiem stóp moich.
um, the prophet says that
Jakiż tam zbudujecie mi, mówi Pan, albo gdzież miejsce odpoczynku mego? Czy tego wszystkiego nie stworzyła moja rąka?
heaven is my throne and earth is my footstool.
Ręka?
What kind of house will you build for me, says the Lord?
I tutaj Szczepan mówi Sanhedrynowi, używa Pisma Świętego, by pokazać, że świątynią Boga nie jest ta, którą budował Salomon, że ona jest tylko swego rodzaju makrokosmosem, cieniem, um, cieniem Kościoła Pańskiego.
Or what is the place of my rest? So we can see that God uses the Word of God is not that the, the church is not just a building.
I została wypełniona właśnie w Chrystusie.
And like all these prophecies have been fulfilled in Christ.
A na sam koniec dopiero srogo im odpowiada w wersecie pięćdziesiątym pierwszym: twardego karku, ludzie twardego karku i opornych serc i uszu, wy zawsze sprzeciwiacie się Duchowi Świętemu, jak ojcowie wasi, tak i wy.
In verse fifty-one, he calls them you stiff-necked people, uncircumcised and hard of hearing, always resist the Holy Spirit. As your fathers did, so you do.
Któregoż z proroków nie prześladowali wasi ojcowie?
Which of the prophets did your fathers Those who announced beforehand the coming of the righteous one, whom you have now betrayed and murdered.
Pozabijali nawet tych, którzy przepowiadali przyjście sprawiedliwego, a wyście zrodzili go teraz i zamordowali. Wy, którzy otrzymaliście prawo za pośrednictwem aniołów, lecz nie przestrzegaliście go.
You who received the law uh, delivered by angels, but did not keep it.
I po tym kulminacyjnym, kulminacyjnej części przemowy Szczepana, których nie wypowiedział, żeby przynieść samemu sobie chwałę.
And then at the end, at the end of Stephen's discourse,
Tak bowiem wiele proroków czyniło, tak Mojżesz uczynił na pustyni, jak pamiętacie. Ale zaczął od Słowa Bożego i pozwolił, by to wpierw ono oskarżyło serca członków Sanhedrynu.
but he started from the word, from the Word of God, and that uh, worked in the hearts of the men of the Sanhedrin.
Potem został skazany na śmierć.
And then, of course, he was killed.
I w opisie jego męczeństwa czytamy od werseta pięćdziesiątego czwartego.
And in verse fifty-four we read that when they heard these things, they grounded
Gdy to usłyszeli, zawrzały gniewem ich serca i zgrzytali zębami na niego. A on pełen Ducha Świętego patrzył w niebo i ujrzał chwałę Bożą Jezusa, stojącego po prawicy Boga, i rzekł: widzę niebo otwarte i Syna Człowieczego stojącego po prawicy Boga.
full of the Holy Spirit, gazed into heaven and saw the glory of God and Jesus standing at the right hand of God.
A oni podnieśli wielki krzyk, zatkali sobie uszy i rzucili się na niego wszyscy razem.
And he said, Behold, I see the heavens open and the Son of Man standing at the right hand of God.
Wyrzucili go poza miasto i kamienowali.
And they cried out with a loud voice.
A świadkowie złożyli swe szaty u stóp młodzieńca zwanego Saulem.
They stoned their beards, they rushed together. Then they cast him out of the city and stoned him.
Tak kamienowali Szczepana, który modlił się: Panie Jezu, przyjmij ducha mego.
And the witnesses laid their garments at the feet of a young man named Saul.
A gdy osunął się na kolana, zawołał głośno: Panie, nie poczytaj im tego grzechu.
As he stood, Stephen called out, Lord Jesus, receive my spirit.
Po tych słowach skonał.
Falling to his knees, he cried out with a loud voice, Lord, do not hold this sin against them.
Po grecku dosłownie zasnął.
And when he was This people
Dlaczego mówię o tym? Co nam w ogóle mówi tutaj Biblia?
What am I talking about this?
Dlaczego, dlaczego, czym jest w ogóle męczeństwo?
What does the Bible here say?
Każdy z nas kiedyś zadał sobie to pytanie, bowiem męczeństwo stało się jednym z takich fundamentalnych elementów tożsamości chrześcijan już od starożytności, już od Nerona, tuż przed legalizacją chrześcijaństwa, za czasów Dioklecjana i jego prześladowań.
What is um, being a martyr? Uh, time of war the Caesar and stuff, it was um, martyrdom.
I tutaj bardzo wymownie Pismo Święte mówi nam, czym jest męczeństwo dokładnie.
And here the Bible says what it is not
Jest przeobrażeniem siebie z łaski Bożej na obraz Chrystusa. Podobnie jak Chrystus, Szczepan został oskarżony przez Sanhedryn.
Just like Jesus, Stephen was accused before the Sanhedrin.
Mówił o prorokach, o tych, o tym, jak byli wyrzuceni przez Izrael, byli prześladowani, zabijani.
He talked about the prophets, and they were rejected, persecuted, and killed.
I ostatecznie Pan Jezus stał się wyższy ponad proroków, wyższy ponad Mojżesza, samym Bogiem, którego Żydzi zabili w tamtym momencie dla ich zbawienia, dla zbawienia całego świata.
And Jesus was more important than the prophets. He was Jesus is God himself that the Jews killed for their salvation, for the salvation of the whole world.
I podobnie tak jak Pan Jezus, Szczepan powiedział:
And just like Jesus, Stephen said,
Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
"Forgive them, for they know not what they do."
Ewangelia Łukasza dwadzieścia trzy trzydzieści cztery. Potem, potem, mm, potem podobnie jak Jezus powiedział: Panie Jezu, przyjmij ducha mego.
Then, and similar to Jesus, he said, "Receive my spirit."
Tak jak czytamy w Ewangelii Łukasza w rozdziale dwudziestym trzecim.
In the book of Luke twenty-three, <clears throat>
Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego.
then Jesus called out in a loud voice, "Receive my spirit."
Po tych słowach wyzionął ducha.
And then he gave up his spirit.
Zobaczył również Pana Jezusa i Ojca.
Here we can see Jesus
Cały czas patrzył w kierunku nieba.
was, was looking in heaven
Nawet w tym momencie tuż przed swoją śmiercią.
right before his death.
Powiedział słowa, znaczy Pan Jezus powiedział słowa: zaprawdę powiadam Ci, dziś będziesz ze mną w raju.
And he said words like this. Jesus said these words. Truly, I say unto you, today you will be with me in paradise.
I to powiedział, to, to, to powiedział dobremu łotrowi.
And he told that to the thief on the cross.
A Jan opisał również, a gdy Jezus skosztował octu, rzekł: wykonało się.
And John said, when he tried the vinegar, he, he uh, died.
I skłoniwszy głowę, oddał ducha. Podobnie jak w przypadku Szczepana, Szczepan zasnął.
And similarly, similar, in a similar way, Stephen also died.
Mimo że ukamienowanie wydaje się sposobem śmierci, który nie zasługuje na taki opis, zasnął. A jednak, ponieważ nasze ciało ostatecznie nie należy do nas, a śmierć została zgodzona przez Pana Jezusa, I tutaj dalej w Biblii również czytamy, że cierpienie nie jest znakiem klęski, zwłaszcza jeżeli to jest prześladowania na rzecz Ewangelii.
Because our body doesn't, um, is not our own. And Jesus um, We can read that um, death is not a sign of um,
W Polsce dla nas wydaje się to abstrakcyjne, bowiem nie grozi nam śmierć ani prześladowanie.
of a curse.
Czasami ludzie coś powiedzą, może się zaśmieją, ale nie jest to, wydaje się, cierpienie, jakie spotkało pierwszych chrześcijan, jakie spotyka wielu chrześcijan dzisiaj, na Bliskim Wschodzie, czy w Afryce, czy w Azji.
And here in Poland, we're not endangered by your faith. Sometimes people can persecute a little bit, but it's not uh, the kind of suffering that are that we're reading about in Sudan or other uh, martyrs in Asia or other countries.
Ale nadal słowa listów Pawłowych mają nawet w naszym życiu aplikację.
And in other letters of Paul,
I także historia Szczepana, który pokazuje nam, w jaki sposób w ogóle wprowadzamy w życie tą całą historię Ewangelii, która wydaje się historią, wydaje się mitem, a jednak bardzo realnie możemy ją wprowadzić w życie właśnie przez śmierć dla siebie, przez dźwiganie swojego krzyża.
these things that we read in the, the, the letters of Paul, we can apply into our lives. How are we applying um, the Word of God to our lives? We can um, apply this by dying to ourselves.
I nie jest to swego rodzaju szantaż emocjonalny, który Pan Jezus kieruje do nas, czy, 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 czy apostołowie.
He doesn't want us on our feelings straight or anything.
Wręcz przeciwnie. Jest to opis tego, jaki jest w ogóle cel życia człowieka, zwłaszcza w obliczu, w obliczu grzeszności tego świata.
This is a description of how, of what is the goal of our life, and especially before this world.
W liście do Rzymian, w rozdziale ósmym, siedemnaście osiemnaście czytamy.
Romans eight seventeen.
Jeżeli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa, skoro wspólnie z Nim cierpimy po to, by też wspólnie mieć udział w chwale.
If children, then heirs, heirs of God, and fellow heirs with Christ, provided we suffer with him in order that we may also be glorified with him.
Sądzę bowiem, że cierpień teraźniejszych nie można stawiać na równi z chwałą, która ma się w nas objawić.
For I consider that the sufferings of this present time are not worth comparing with the glory that is to be revealed.
Tutaj czytamy, że cierpienia na rzecz Ewangelii są jedynie kroplą goryczy w morzu słodyczy, która kiedyś się objawi, jeżeli będziemy trwali w Chrystusie.
Our suffering for the cause of the gospel are only just a little tiny thing in comparison to the glory that we are going to, that is going to be revealed to us.
Następnie w drugim liście do Koryntian, w rozdziale czwartym, osiem dziesięć.
Second Corinthians chapter four.
Zewsząd znosimy cierpienia, lecz nie poddajemy się zwątpieniu. Żyjemy w niedostatku, lecz nie rozpaczamy.
So we put up with the suffering.
Znosimy prześladowania, lecz nie czujemy się osamotnieni.
We are living through this um, persecution
Obalają nas na ziemię, lecz nie giniemy. Nosimy nieustannie w ciele naszym konanie Jezusa, aby życie Jezusa objawiło się w naszym ciele.
so that the life of Christ will be revealed in us.
I tutaj w duchu psalmów możemy również powiedzieć, że zmaganie się z własnymi pożądliwościami, które wywołują w nas realne cierpienie.
And here, and we are um, struggling with our own desires that create this suffering.
Świat mógłby w dzisiejszych czasach powiedzieć, że jako chrześcijanie stawiamy siebie w pewnej represji, że powinniśmy słuchać naszych pożądliwości, że próbujemy niszczyć to, czym my naprawdę jesteśmy.
And um, unbelievers probably say that we're just oppressing ourselves and limiting ourselves.
Dlaczego chrześcijanie wierzymy, że prawdziwa wolność jest to wolność ku czynieniu dobra.
But we know that the real, true freedom is to do good.
Z powodu grzechu człowieka Powoduje to cierpienie. I Paweł apostoł zachęca nas do tego, że w taki sposób przyłączamy się do śmierci Chrystusa przez krzyżowanie własnych pożądliwości.
Because sin creates a lot of suffering. And the Apostle Paul encourages us to, to join, to have fellowship in the sufferings of Christ.
I tutaj każdy chrześcijanin jest powołany do świadectwa.
Christian is called
Może bez krwi, ale zawsze z miłością.
to this.
Czytamy w pierwszym liście Piotra trzy, piętnaście, szesnaście.
In First Peter three fifteen,
Pana zaś Chrystusa miejcie w sercach za świętego i bądźcie zawsze gotowi do obrony wobec każdego, kto domaga się od was uzasadnienia tej nadziei, która w was jest.
have in your hearts honor Christ the Lord as holy, always being prepared to make a defense to anyone who asks you for a reason for the hope that is in you, but with gentleness and respect, having a good conscience, so that when you are examined, those who revile your good behavior in Christ may be put to shame.
A z łagodnością i bojaźnią Bożą zachowujcie czyste sumienie, ażeby ci, którzy oczerniają wasze dobre postępowanie w Chrystusie, doznali zawstydzenia właśnie przez to, co wam oszczerczo zarzucają. Może nie staniemy nigdy przed Sanhedrynem, ale i tak mamy, mamy rozmawiać z niewierzącymi słowami zaprawionymi solą.
Where it is better to suffer for good in God's will than for doing evil. Maybe we'll never stand before Sanhedrin, but we are supposed to share the gospel with our words uh, filled with grace.
Mamy tak jak mamy mówić, mamy zawsze bronić naszej wiary.
We're supposed to defend our faith.
Mamy mówić, dlaczego wierzymy w co wierzymy, dlaczego mamy się tego wstydzić.
We are to tell people why we believe what we believe.
Należymy do Chrystusa.
Why should we be ashamed of it?
Pan Jezus nas wykupił.
We belong to Christ. Uh, Jesus redeemed us.
I mamy się dzielić tą radością, nawet jeżeli ktoś może wzruszy ramionami, może um, roll his eyes, um, może, um, może patrzy na nas dziwnie, ale nie szkodzi, bo należymy do Pana Jezusa.
And maybe some people will be different, but we need to share the gospel. Or maybe they'll look at us kind of strange. It doesn't matter. Because we belong to Christ.
On nas, On daje nam radość, jakiej słowa nie, nie opisują.
He gives us joy
I nawet jeżeli cierpimy dla Niego, to w przyszłym świecie tego cierpienia już nie będzie.
that we can't really completely explain.
A następnie w Galacjan, w rozdziale piątym, trzynaście czternaście, chrześcijanie zostali powołani do wolności.
Um, but remember that in the future world, there will be no suffering. In Galatians we read that Christians to freedom,
Ale niech ta wolność nie służy pretekstem do grzechu, lecz miłością służcie sobie nawzajem.
but we're not to use this freedom to sin.
Całe prawo bowiem spełnia się w tym jednym przykazaniu.
And all the law is summed up in this commandment to love our heart, love our neighbor as ourselves.
Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Właśnie broniąc Ewangelię czasem właśnie w taki sposób miłujemy swego bliźniego, miłujemy niewierzącego,
And our neighbor as ourselves. Do we love our neighbor as ourselves?
odpowiadając mu z szacunkiem na temat tego, w co wierzymy.
Do we show our love for our neighbor, but we show it through respect and love.
Czasem, tak jak Szczepan, musimy, że tak powiem, wbić szpilę, ale nie dla swojej chwały, lecz dla chwały Boga, żeby mu przynieść chwałę.
We do this not for our glory, but for God's glory.
Ku nawróceniu innych też. Następnie w liście do Rzymian dwanaście, jeden, dwa.
In Romans, we read uh, twelve, verse one two.
Proszę więc, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście składali swoje ciała na ofiarę żywą, świętą, Bogu przyjemną, a to będzie wasza duchowa służba.
Give therefore, brothers, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God.
Nie upodabniajcie się do tego świata, ale przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście mogli rozpoznać wolę Bożą.
This is your spiritual worship. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, by testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable.
I tutaj myślę, Paweł apostoł doskonale pokazuje nam, czym jest męczeństwo chrześcijanina.
Grzegorz Wielki, jest to papież Rzymu czwartego wieku, powiedział, że istnieje czerwone męczeństwo, czyli przelanie krwi dla Chrystusa, ale też, myślę, bardzo ładnie powiedział, że istnieje również, nazwał to kolorami, zielone męczeństwo dla tych, którzy może nie <laughs> umierają, nie przelewają krwi dla Chrystusa, ale zabijają własne ego, codziennie podnosząc swój krzyż, nie upodabniając się do tego świata, ale przemieniając się przez odnawianie umysłu, przez rozpoznanie woli Bożej.
Saint um, called Jesus Christ. He said that there's a red, blue martyrdom and a red, red martyrdom. Um, but the red is against green is when you die to yourself.
Bowiem, jak już powiedział Paweł w liście do Galacjan, jesteśmy powołani do wolności w sensie czynienia dobra.
He said in Galatians, we are called to freedom in order to do good.
Dzięki, dzięki, otrzymują ją dzięki Chrystusowi, Jego ofierze na krzyżu.
And do this thanks to his sacrifice on the cross for us.
Ostatecznie żyjmy w perspektywie odkupienia ciała.
And we also live from the perspective of the redeemed.
W liście do Filipian czytamy w rozdziale trzecim: Nasza bowiem ojczyzna jest w niebie.
And here is that our home, our citizenship is in heaven.
Stamtąd też jako Zbawcy wyczekujemy Pana naszego Jezusa Chrystusa, który przekształci nasze ciało poniżone na podobne do swego chwalebnego ciała, tą potęgą, jaką może On także wszystko, co jest, sobie podporządkować.
And we are waiting to be renewed. You got the verse.
A także w liście do Koryntian, drugim liście do Koryntian, rozdziale piątym, jeden trzy.
Second Corinthians five.
Wiemy bowiem, że jeśli nawet zniszczeje nasz przybytek doczesnego zamieszkania, będziemy mieli mieszkanie od Boga, dom nie ręką uczyniony, lecz wiecznie trwały w niebie.
We know even if our um, tent is destroyed, we already have a place in heaven.
Tak przeto teraz wzdychamy, pragnąc przyodzieć się w nasz niebieski przybytek, o ile tylko odziani, a nie nadzy będziemy. I tymi prawdami żył Szczepan w swoim męczeństwie i na to wskazuje, w jaki sposób my mamy żyć.
For while we are still in this life, we groan and we burden, not that we would be unclothed, but that we would be further of what is mortal life.
Mamy przez radykalne przebaczenie innym krzyżować własne ego, krzyżować własne pożądliwości, modląc się jak Szczepan Jezus, Panie, przebacz im.
We we share to crucify our own our self, our desires,
Nie z własnej pychy, by przynieść samemu chwałę, że my znamy prawdę, więc będziemy innym wbijać szpilę, że ty nie znasz prawdy, ale dlatego, że to Pan Bóg objawił nam to, w co wierzymy.
not to do anything to have, um, we don't want to do this for our own glory.
Amen.
Amen.
Amen.